Cześć, z tej strony Tomek. W tym filmie pokażę Wam, jak wyjąć dysk i sklonować dysk z laptopa Lenovo G700. Klient powiedział, że wolno działa i po prostu chce wymienić na SSD-ka, a klonujemy dlatego, ponieważ to jest laptop używany przez starszą osobę, która nie chce po prostu mieć żadnego nowego systemu, przyzwyczaiła się do Windows 8.1, więc ma zostać tak jak był po prostu na starym dysku. Wymieniamy dysk i prawdopodobnie dokładamy RAMu do tego laptopa. Najpierw wyjmujemy baterię. Wyczyścimy też układ chłodzenia, bo spytałem się klienta, czy chce. Bo tutaj, jak widzicie, radiator jest uwalony. Wentylator i radiator są uwalone w kurzu całe. Podejrzewam, że od nowości to nie było czyszczone, więc pewnie koło 13 roku, tak jak widać tutaj na plombie. Jak macie taką usługę wymiany dysku i już macie otwarty laptop, to zaoferujcie klientowi też wymianę właśnie pasty, jeśli jest bardzo uwalony, czyszczenie układu chłodzenia. Oczywiście trochę taniej, bo już macie otwarty laptop cały. A to zawsze pomoże w funkcjonowaniu, szczególnie jeśli komputer nie był otwierany kilka lat. Tak to wygląda, więc tutaj jest po prostu dywanik z kurzu, no i to by ograniczało po prostu chłodzenie. A jak widzicie, pasty na karcie graficznej praktycznie w ogóle nie ma. Tutaj się tylko odbiła. Trochę brudzi, ale jest suche. Tutaj tak samo na procesorze nic nie ma i to jest oryginalna pasta. Czyli te 10 lat prawie ma. No i już dużo lepiej wygląda. Żeberka są wyczyszczone.
Nie zapomnijcie podłączyć wentylatora i przykręcić wentylatora, jeśli on też ma jakieś śrubki, żeby później nie otwierać znowu. Zaraz będziemy klonować dysk. Też Wam pokażę, jak to się robi przebitki, jakim programem to można zrobić. Jest sporo programów, ale niektóre działają średnio. Dobra, więc tu jest skończone. Przechodzimy do kopii dysku. Hirens ma sporo tych partition tools, ale one nie zawsze działają i no, raczej nie lubię ich używać do klonowania, dlatego ja sobie to robię Lazesoftem. Tutaj potwierdzamy, bo to są nasze dyski. Wybieramy sobie po prostu clone disk. Wybieramy dysk source, czyli ten, z którego chcemy klonować. U mnie to jest ten pierwszy Seagate'a. Nie klikamy sector by sector, ponieważ nie robimy kopii posektorowej, tylko klonowanie. Dysk, na który chcę sklonować, ma tylko 240 giga, więc jest po prostu mniejszy. Klikamy sobie Next. Teraz bierzemy Destination Disk. Musimy kliknąć, żeby dopasował nam partycję po prostu. Nie zmieściłby się, bo Destination ma tylko 240, więc Fit Partitions. I tutaj jest start. Ostrzeżenie, że będzie nadpisany tamten dysk, który Destination, klikamy OK. No i czekamy. Oczywiście jak podłączacie do komputera, to możecie albo przez takie przejściówki. Tutaj są też 3,5 calowe dyski podłączane normalne HDD duże, a tutaj są tylko 2,5 cala, albo po prostu z tyłu przez przewód SATA i zasilanie SATA. To już obojętne.
Często przez przewody SATA jest po prostu szybciej, bo przejściówki mogą mieć jakieś wolne USB, one są przez USB podłączane do kompa, więc to często jest po prostu wolniejsze, SATA wychodzi szybciej. Jeśli klonujecie dyski na M2, no to oczywiście podłączacie przez M2. PCI Express albo z protokołem SATA, ale to już musicie zobaczyć w specyfikacji swojej płyty głównej, który slot obsługuje jaki protokół. No i tu się już włącza, działa dużo szybciej, zaraz Wam pokażę. Wymieniłem na tani dysk Kingstona 400, za 70 zł znalazłem 240 giga. No, stary komputer, więc klientowi wystarczy. Jeszcze zobaczmy sobie, ile on zużywa. Windows 8, jak widzimy, tylko 2 giga RAMu zużywa po optymalizacji lekkiej takiej, ale na Windowsie 10 na pewno by to było trochę, już te 4 trochę by było mało po otwarciu jakiejś przeglądarki czy coś. Widzimy teraz zużycie dysku jest dużo niższe. Czasami są piki, bo coś tam sobie pewnie jeszcze pobiera, ale dysk już na pewno nie będzie problemem, nie będzie spowalniał tego komputera. No i to by było na tyle. Pamiętajcie, że najlepszym sposobem na przyspieszenie starego komputera jest właśnie wymiana na SSD, czasami dołożenie też RAMu. Jeśli coś niejasno wytłumaczyłem albo chcielibyście osobny film o klonowaniu albo używaniu ogólnie Hirensa, no to napiszcie w komentarzach, to coś takiego ogarnę. Jestem też w trakcie robienia materiału o mikroskopach. Później pewnie zrobię materiał o ogólnie potrzebnych rzeczach do serwisu, które się przydają, które należy kupić i są niezbędne, więc warto subskrybować kanał. No i zapraszam do komentowania. No i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć.